Cześć, witam Was w kolejnym odcinku mojego kanału YouTube. Dzisiaj opowiem Wam trochę o sposobach zarabiania na nieruchomościach, jeżeli chcecie zainwestować w nie pieniądze. Porównamy sobie najem, podnajem, najem krótkoterminowy, długoterminowy, flipowanie oraz inwestycje deweloperskie. Pokażę Wam, jakie są plusy i minusy każdej konkretnej z tych operacji, co warto robić, co jest dobre na początek, więc zostańcie do końca tego odcinka i oglądajcie uważnie. Taką w sumie główną możliwością, którą dają właśnie nieruchomości i którą najwięcej osób stosuje, jest inwestowanie w mieszkania pod najem długoterminowy. Co to oznacza? Oznacza to, że po prostu możecie za gotówkę lub na przykład w kredycie hipotecznym zakupić nieruchomość, którą następnie po prostu będziecie wynajmować jakiś dłuższy okres. Tutaj zakładam, że jest to parę miesięcy, rok, kilka lat. Co nam to daje? Przede wszystkim, jeżeli kupujecie taką nieruchomość na kredyt, bardzo często jest tak, że to właśnie wasz najemca spłaca wasz kredyt. Całą ideą zarabiania na najmie długoterminowym, jeżeli jest on brany w kredycie, jest po prostu, żeby wasza roczna stopa zwrotu, którą otrzymujecie od swojego najemcy, czyli odstępnego, była wyższa niż odsetkowa część raty. Czyli jeżeli na przykład teraz płacicie za ratę za kredyt i płacicie na przykład w okolicach 8% odsetek rocznie, czy 9%, no to żeby dla Was to było opłacalne, powinniście zarabiać więcej pieniędzy z samego odstępnego. Oczywiście tutaj nasze odstępne, jeżeli chodzi o mieszkania pod wynajem, jest znacznie niższe niż na przykład odstępny, który jest za najem krótkoterminowy, ale także jest to taka najbardziej bezobsługowa forma. Po prostu najemca sobie wtedy sam sprząta mieszkanie, robi zakupy, nie musimy w żaden sposób o niego tutaj dbać, mamy zapewnić, żeby po prostu wszystkie sprzęty mu działały, żeby nic się nie psuło, udostępniamy mu mieszkanie, reszta nas nie interesuje. I właściwie taka jest najbardziej popularna forma takiego naprawdę pasywnego inwestowania w nieruchomości, kiedy Wy nie musicie po prostu nic zrobić, bo wszystko robi za Was najemca. Kolejną możliwością, którą daje inwestowanie w nieruchomości, jest najem krótkoterminowy. I co ma właściwie do siebie ten najem krótkoterminowy? Czym on się różni od pozostałych form? Najem krótkoterminowy, jak sama nazwa mówi, polega na tym, że wynajmujemy nasze mieszkanie na krótszy okres czasu. I w tym przypadku mamy też troszeczkę więcej obowiązków z tym związanych, ponieważ korzystając z takich serwisów na przykład jak Booking, Airbnb, jesteśmy w stanie wynajmować nasze mieszkanie oczywiście za wyższe kwoty, ponieważ wtedy zazwyczaj oscylujemy wokół ceny za jedną dobę, natomiast jesteśmy też wtedy odpowiedzialni za to, żeby to mieszkanie wysprzątać, przygotować dla najemcy. Stajemy się po części troszeczkę hotelem, więc to jest ta druga strona medalu, że musicie ponosić więcej takich operacji logistycznych, więcej sprzątać, nie znacie też do końca tych osób, podejmujecie też większe ryzyko, ale za to otrzymujecie też większe pieniądze, ponieważ jeżeli na przykład załóżmy mieszkanie na długi termin bylibyście w stanie wynająć za 2000 miesięcznie, to myślę, że spokojnie, przynajmniej krótkoterminowym, wynajmiecie takie mieszkanie za nawet 250 zł przez tylko 20 dni w miesiącu, macie z tego 5000 zł, czyli praktycznie macie od tego 150% więcej niż takiej inwestycji w najem długoterminowy, ale powinniście pamiętać, że Trzeba to mieszkanie także sprzątać, dbać o standard, wystrój, obsługiwać booking, obsługiwać najemców, wydawać im klucze. I to jest znowu praca, którą też powinniście sobie w to kalkulować, bo pamiętajcie, że jeżeli musicie poświęcać czas, to w tym czasie nie możecie dawać go gdzie indziej, żeby zarabiać pieniądze. I kolejną formą, która właściwie można powiedzieć jest inną odmianą takiego właśnie inwestowania w najem krótkoterminowy, to jest właściwie robienie najmu krótkoterminowego, ale nie w przypadku, kiedy Wy jesteście właścicielem mieszkania, tylko kiedy Wy wynajmujecie od kogoś mieszkanie, żeby dalej je podnająć. Bardzo się to nie różni od najmu krótkoterminowego, właściwie cała funkcja docelowa jest ta sama, czyli wynajmujecie wasze mieszkanie na przykład na Bookingu, na Airbnb, osobom na krótki termin zapewniacie sprzątanie, kawę, takie rzeczy, natomiast nie jesteście właścicielem tego mieszkania. Tutaj działacie na pewnej dźwigni, to znaczy wynajmujecie od kogoś mieszkanie na przykład na rok, płacicie mu 2000 zł odstępnego miesięcznie i to waszym ryzykiem jest to, czy wy znajdziecie najemcę dla tego mieszkania. Ponieważ jeżeli wynajmiecie wasze mieszkanie wtedy za 250 zł przez 20 dni w miesiącu, zarabiacie 5000 zł, minus koszty, załóżmy, że koszty wyjdą Was około 1000 zł, czyli zarabiacie na takim mieszkaniu 2000 zł miesięcznie, nie wkładając w ogóle kapitału na start. Kolejną metodą zarabiania na nieruchomościach, jeżeli chcecie być ich właścicielem lub właśnie podnajmować, jest na przykład najem pracowniczy. Bardzo dobrze się sprawdza w takich lokalizacjach jak na przykład w Gliwicach, czy też w miejscach, gdzie są duże strefy ekonomiczne, gdzie pracuje bardzo dużo pracowników fizycznych. Często jest też tak, że firmy po prostu poszukują miejsca dla swoich pracowników i zamiast każdemu osobno wynajmować osobne mieszkanie, wolą po prostu na przykład wynająć jeden duży lokal i wtedy po prostu są dzielone właśnie na przykład na takie pokoje, które mają zawierać jak największą ilość łóżek w sobie. Wtedy po prostu taki pracownik może sobie spać na łóżku, ma swoje miejsce, swoją szafkę, jedzenie przygotowuje w wspólnej kuchni. To jest właśnie taka optymalizacja tego procesu i w tym przypadku nie ma konieczności, żeby to był jakiś bardzo wysoki standard, ponieważ to jest produkt, który przede wszystkim ma być tani i ma być dobry stosunek właśnie całkowitej powierzchni do ilości łóżek. Przy dobrze zoptymalizowanym projekcie rentowność takiego właśnie mieszkania może wynosić od kilkunastu nawet do kilkudziesięciu procent, ponieważ przy dużej ilości tych łóżek jesteśmy w stanie na tym bardzo fajnie zarabiać. Często też płacą nam firmy, które nie będą z nami gdzieś tam wybitnie negocjować ceny za jedno łóżko, więc może by to być dla nas naprawdę bardzo, bardzo dobry sposób na zarabianie na rynku nieruchomości. Taką najbardziej właściwie nieprzyjazną formą inwestowania jest właśnie flipowanie, czyli zakup mieszkania poniżej wartości rynkowej, wykreowanie pewnej funkcji, remont tego mieszkania, oczywiście optymalny remont, ozdobienie, zwiększenie wartości do sprzedaży i sprzedaż. I to jest już nie jest do końca inwestowanie w nieruchomości, to jest raczej właśnie biznes oparty na nieruchomościach, czyli cały proces wytworzenia produktu mieszkaniowego dla klienta docelowego. I teraz właśnie znajdujemy się w takim mieszkaniu, które ja wyremontowałem, akurat jest to mieszkanie w Gliwicach przy ulicy Śliwki. To mieszkanie ma 70 metrów, ja je dzielę na 4 kawalerki, właśnie po to, ponieważ tworzę gotowca inwestycyjnego dla inwestora, który na tym mieszkaniu będzie w stanie zarobić bardzo wysoką stopę zwrotu, nawet w okolicach 9-10%. I zwiększając wartość tej nieruchomości, robię takiego standardowego flipa.
Jeżeli chodzi właśnie o zalety flipowania, to przede wszystkim jest właśnie szybki obrót kapitałem. To nie jest tak jak w najmie długoterminowym, że ta inwestycja zwraca się na przykład 8% w skali roku. Ona wtedy rzeczywiście jest pasywna. Natomiast tutaj przy flipach niejednokrotnie to jest tak, że kupujecie mieszkanie i na przykład następnego dnia jesteście je w stanie sprzedać nawet 20% drożej. Ale też trzeba uważać na pewne rzeczy, takie jak na przykład remonty. Trzeba zadbać o to, żeby te remonty były robione zgodnie z prawem budowlanym. Zawsze się też pojawiają jakieś przeszkody podczas tych remontów. Powinniście też znać bardzo dobrze stan prawny takich nieruchomości, bo flipy dają niesamowite możliwości. Spójrzcie sami, kupujecie mieszkanie i na przykład tak jak ja zrobiłem swojego pierwszego flipa w życiu, kupiłem mieszkanie za 85 tysięcy złotych i 12 dni później sprzedałem to mieszkanie za 122 tysiące złotych. I to był taki najbardziej podstawowy flip, gdzie nie trzeba było nic remontować, nic zrobić, ale w moim życiu zdarzały się transakcje, gdzie na przykład zarabiałem po 100 parędziesiąt tysięcy złotych na flipie, tylko dzięki temu, że byłem w stanie wykreować funkcję, zrobić dobry remont i sprzedać to mieszkanie naprawdę, naprawdę z ogromnym zyskiem. Minusem flipów jest na pewno to, że głównie tutaj obracamy swoim kapitałem lub kapitałem inwestorów. Raczej nieopłacalnym jest branie kredytu hipotecznego, ponieważ kredyt hipoteczny to jest kredyt na własne cele mieszkaniowe. Oczywiście warto korzystać z inwestorów, do czego ja też zachęcam. Sam też niedawno otworzyłem się na inwestorów, więc jeżeli chcielibyście inwestować w nieruchomości, a jednak nie chcielibyście robić tego osobiście, dajcie znać, na pewno będę w stanie Wam w jakiś sposób pomóc. Myślę, że flipy są bardzo dobre dla każdego na początek, jeżeli chcecie zobaczyć w ogóle Waszą drogę z nieruchomościami i jeszcze nie wiecie, czy chcecie iść właśnie w wynajem, czy chcecie iść w podnajem, czy może chcecie robić deweloperkę. To jest taka droga, zauważyłem, większość osób właśnie zaczyna na przykład od pośrednictwa, potem robi flipy, potem robi hurtowe ilości tych flipów, a dopiero następnie zaczyna robić projekty deweloperskie. Ja stwierdziłem, że w tych flipach zostaję, ponieważ uważam, że można tu naprawdę zarabiać ogromne pieniądze, optymalizując pewne procesy, nawet znacznie lepsze niż w biznesie deweloperskim, ponieważ transakcje są znacznie szybsze. Budowa, tutaj jakby remont mieszkania wraz ze sprzedażą może trwać nawet 2-3 miesiące, natomiast inwestycja deweloperska to już jest projekt, który niejednokrotnie trwa powyżej roku w górę. Kolejną możliwością zarabiania na rynku nieruchomości, inwestując już swój kapitał, jest inwestycja w deweloperkę. Co to oznacza? To oznacza, że w tym wypadku już tworzymy nowe mieszkania, nie kupujemy mieszkań, które są zużyte, nie remontujemy ich, tworzymy całkowicie od zera nowe produkty mieszkaniowe. Tutaj za nami jest inwestycja deweloperska, która to jest inwestycja bardzo dużego już dewelopera, natomiast chciałbym się na tym skupić, jakie są plusy oraz wady inwestycji deweloperskich. Przede wszystkim bardzo ważne jest to, że aby budować inwestycje deweloperskie, nie potrzebujemy mieć pełnej kwoty w gotówce. Możemy tutaj albo na przykład mieć swoje 500 tysięcy złotych, wrzucić to jako wkład własny, powiem, i resztę inwestycji finansować wkładem banku, jako kredytem po prostu inwestycyjnym, lub możemy na przykład robić też coś, co robią mądrzy deweloperzy, czyli finansowanie budowy pieniędzmi klienta. Było to bardzo popularne w ostatnich latach, kiedy popyt na nieruchomości był naprawdę bardzo duży. Wygląda to w ten sposób, że budowa inwestycji deweloperskiej jest podzielona na etapy. I w tym przypadku, tak jak deweloper płaci swoim wykonawcom, czyli na przykład firmie budowlanej, generalnemu wykonawcy, który wykonuje dla niego cały projekt, płaci transzami, czyli na przykład za wykonanie, za wykop fundamentów, wylanie tych fundamentów, wykonanie stanu zero, zrobienie instalacji wodno-kanalizacyjnej, zrobienie instalacji elektrycznej, tynki i wiele takich poszczególnych rzeczy. Jeżeli zaczniesz sprzedawać swoje mieszkania w trakcie tej inwestycji, spowoduje, że jego klienci będą opłacać mu jego, że tak powiem, faktury. I dodatkowo oczywiście płacić marżę dewelopera. Więc wcale nie jest powiedziane, że musicie mieć ogromne nadwyżki kapitału, żeby im robić inwestycję deweloperską. Oczywiście robienie inwestycji deweloperskiej przy niskim nakładzie kapitału wiąże się też z większym ryzykiem, no bo teraz przy droższych kredytach deweloperzy ponoszą naprawdę bardzo wysokie koszty finansowania inwestycji i zobowiązują się do tego, że to spłacą, tak? Te mieszkania muszą wybudować, muszą zapłacić swoim wykonawcom, muszą spłacić kredyt, muszą przypilnować, aby wszystko było zrobione zgodnie z prawem, aby nie było problemów na przykład z wydzieleniem nieruchomości mieszkalnych. Znam kilka takich przypadków, kiedy nie zostały spełnione pewne przesłanki geodezyjne i na przykład był problem, żeby podzielić działkę według na przykład bloków, tak jak zostały wybudowane, albo żeby wydzielić księgi wieczyste. Jeżeli chcecie tworzyć inwestycje deweloperskie, powinniście mieć już większe pojęcie na temat prawa o nieruchomościach, jak ogólnie zrobić i przeprowadzić cały proces budowlany, spiąć to z finansowaniem inwestorów, finansowaniem bankowym, założeniem rachunków powierniczych. Musicie także dostosować swoją budowę do wymogów nowej ustawy deweloperskiej. Także tutaj bym powiedział, że inwestycja deweloperska jest już troszeczkę wyższą szkołą jazdy, natomiast biorąc pod uwagę, jeżeli macie na przykład we flipach 5 milionów złotych, robicie flipy za 5 milionów. Natomiast jeżeli macie 5 milionów w deweloperce, możecie robić spokojnie inwestycje za 20, nawet 25 milionów złotych, dzięki czemu wasze zyski mogą być także dużo, dużo wyższe. To są ogromne możliwości, które daje deweloperka, ale uważam, że błędy tutaj też są dużo bardziej kosztowne. To znaczy jakiekolwiek niedopilnowania formalności, nieuzyskania pozwolenia na budowę w bardzo dużym stopniu mogą nam przedłużyć cały proces inwestycji. I to, co jest fajne we flipach, jeżeli pomylicie się na jednym mieszkaniu, sprzedacie je na przykład troszeczkę taniej, bo mieszkania każdy potrzebuje, natomiast w przypadku błędów w inwestycjach deweloperskich bardzo nam się zmniejsza pole ewentualnych nabywców, którzy mogliby to od nas odkupić. No i ogólnie czas transakcji jest też znacznie, znacznie dłuższy. Przy flipie jesteśmy w stanie obrócić tym mieszkaniem w ciągu tygodnia, 3 miesięcy. Inwestycja deweloperska to już jest procedura, która trwa właściwie nieraz nawet kilka lat. Łącznie z zagospodarowaniem terenu, uzyskaniem pozwolenia na budowę. To są po prostu takie bardzo długotrwające projekty, w których oczywiście da się świetnie zarabiać, ponieważ marże deweloperskie potrafią sięgać nawet 20-30%. Przy tak wysokiej skali, przy takich cenach za te mieszkania jest to naprawdę świetny biznes. Natomiast trzeba naprawdę mieć zespół specjalistów, którzy zadbają, że taka inwestycja pójdzie zgodnie z planem i będzie możliwe na niej zarobienie naprawdę fajnych pieniędzy. Powoli zbliżamy się do końca tego odcinka. Przed chwilą powiedziałem Wam trochę więcej o tym, na czym polegają inwestycje deweloperskie, wynajmowanie mieszkania w długim, krótkim terminie, podnajem czy flipowanie. Chciałbym, żebyście teraz sami zastanowili się, która opcja inwestowania w nieruchomości jest najbardziej spójna z Waszą wizją. Poza tym pamiętajcie, że nie musicie mieć kapitału, żeby inwestować w nieruchomości. Niedawno pokazywałem Wam, jak możecie zarabiać na sourcingu, pośrednictwie, robieniu zdjęć, czy samym pisaniu ogłoszeń nawet od 2 do 30 tysięcy złotych miesięcznie, nawet jako Wasze dodatkowe zajęcie, gdzie w ogóle nie musicie kupować tych nieruchomości. Dajcie znać, która opcja jest najbardziej spójna właśnie z Wami, co Wy chcielibyście robić, jak widzicie tą swoją drogę w nieruchomościach i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.